HPV to trzy litery, które mogą sporo namieszać w Twoim organizmie. To skrót od nazwy wirusa brodawczaka ludzkiego, który ma ponad 1000 różnych typów. Wyobraź sobie, że HPV to taka drużyna piłkarska, gdzie niektórzy zawodnicy grają bardzo nieczysto i mogą powodować duże problemy. Zidentyfikowano 14 z nich jako wirusy wysokiego ryzyka oraz dwóch, którzy odpowiadają za 70% wszystkich wykrytych nowotworów szyjki macicy. Nie zapominajmy, że są też zawodnicy niskiego ryzyka, którzy wprawdzie nie atakują tak agresywnie, ale mogą powodować brodawki lub kłykciny kończyste. HPV nie wybiera, infekuje różne części ciała, od skóry po błony śluzowe. Na szczęście większość zakażeń znika samoistnie, od tak, zanim zdążysz o nich pomyśleć. Ale u niektórych osób, a zwłaszcza u kobiet, wirus może się zadomowić na dłużej i po latach prowadzić do poważnych problemów takich jak rak szyjki macicy. A jak się rozprzestrzenia? Otóż bardzo łatwo. HPV nie potrzebuje zaproszeń, wystarczy bliski kontakt przez skórę, błony śluzowe czy płyny ustrojowe. Najczęściej przenosi się drogą płciową, ale spokojnie, nie jest dziedziczny, więc rodzinne spotkania dotyczące spadku nie stanowią zagrożenia. Najlepsza obrona? Znać swojego przeciwnika. Szczepienia i regularne badania to twoje główne narzędzia w walce z HPV. A najlepszym sposobem monitorowania zdrowia jest test DNA HPV. Nowoczesna metoda wykrywania wirusa, zanim pojawią się poważniejsze problemy. Wykryj zagrożenie na czas i zadbaj o zdrowie.